Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Dawno nie było takiego tradycyjnego mierzymy tutaj na moim kanale, a ponieważ przyszła do mnie wczoraj paczka z H and M, to pomyślałam, że zrobimy, czy nagram taki film jak wiele razy wcześniej, czyli po prostu będziemy sobie mierzyć te rzeczy, czyli ja będę mierzyć te rzeczy, które są w kartonie. Jedną z nich już wyciągnęłam, ponieważ myślałam, że ją dzisiaj nawet na siebie ubiorę, natomiast cała reszta jest jeszcze zamknięta i niemierzona, więc będzie to też dla mnie takie trochę pierwsze wrażenie. Linki do wszystkich rzeczy będziecie miały oczywiście w opisie i tam też jeszcze raz napiszę rozmiar, który mierzę w tym filmie. Jeśli tam jakby wszystkie informacje będą prawidłowe, jeśli się pomylę gdzieś tutaj w trakcie, to na pewno wiedzcie, że to, co jest w, w opisie przy linkach, jest jakby tym rozmiarem z metki, który faktycznie, który mierzyłam. No dobrze, będzie miks, jest trochę sukienek, są jakieś góry, chyba są jedne shorty, jakieś koszulki, także zabieramy się od razu do mierzenia. Mam tutaj na telefonie otwarte to zamówienie, żeby Wam mówić, jakie są składy tych rzeczy i ceny. Na start, i to jest to, co już wyciągnęłam dzisiaj z paczki, mamy bluzę. Bluza jest z działu męskiego, natomiast ja mam na sobie M-kę i ona jest taka, bym powiedziała, że sam raz. No to nie jest bluza, bo w ogóle to jest niby model taki szerszy powinien być, natomiast to, że to jest M-ka, no widać, że nie jest dopasowana, natomiast ja trochę nie wiem, dlaczego zamówiłam M-kę, dlatego że chciałam, żeby ona była taką wielką, męską bluzą, którą będę mogła nosić do leginsów i będzie mi zasłaniała, wiecie, tutaj e, pośladki. No w przypadku tej raczej tak nie jest. Ja bym chciała, żeby była dużo, dużo większa. Tym bardziej, że przez to, że to jest męska bluza, to widać, że tutaj mam jakby linię ramion trochę opuszczoną i generalnie widać, że może jest trochę na mnie za duża, ale to nie jest efekt, o który mi chodziło. Natomiast sama bluza jest bardzo przyjemna i bardzo fajnie wykonana. Mamy tutaj Snoopy'ego z przodu. Ja lubiłam tego pieska jako dzieciak, który chyba gra w baseball? Nie, nie wiem, nie, nie widzę nawet do końca, ale mamy tutaj z przodu napis i z tyłu na plecach również. Bluza, jak widzicie, w szarym kolorze, bez kaptura, bez żadnych kieszeni. Jeśli chodzi o skład, to jest tutaj większo-, w większości bawełna, bo chyba sześćdziesiąt dwa procent, tak, sześćdziesiąt dwa procent bawełny, trzydzieści osiem procent to jest poliester. I ja sobie, o ile w ogóle będzie, ale są, wymienię ją na prawdopodobnie X X L albo X L, chcąc właśnie, żeby ona była taka bardzo, bardzo duża. Natomiast ta M K po prostu okazała się troszeczkę na moje mm, potrzeby i chęci i moją wizję za krótka przede wszystkim. Jeśli chodzi o cenę, to ona kosztowała sto trzydzieści złotych. Ma pod spodem tutaj misia, Mamy taką bardzo elegancką bluzkę. Ona, jak widzicie, ma takie dosyć konkretne tutaj bufiaste rękawy. Jest z bardzo ładnego materiału, bo ten materiał jest jakby tłoczony, on nie jest gładki, tylko ma takie tłoczenia. To są jakieś kwiatki? Nie, jakieś takie esy, floresy. Ja bym jej nie nosiła na pewno do tego typu spodni, tylko raczej wolałabym mieć coś z trochę wyższym stanem i może bardziej jednak eleganckiego, albo po prostu coś, co będzie bardziej przylegające, bo te spodnie są dosyć luźne. Natomiast tak, bluzka jest zapinana na takie trzy dosyć duże tutaj, możecie zobaczyć przy dekolcie, zatrzaski, więc w bardzo łatwy sposób się ją ubiera. Ostatni jest tutaj, więc tu jeśli podniosę ręce do góry, to jestem pewna, że będzie mi za chwilę widać brzuch, dlatego wolałabym mieć spodnie właśnie z wyższą trochę talią. Ja tą bluzkę mam jeszcze w rozmiarze M, dlatego że nie wiedziałam, który rozmiar, wy-, który rozmiar wybrać. Wydaje mi się, że ta S jest ok, nie wiem, czy koniecznie pakowałabym się w M-kę, może ją zmierzę dla... O, przepraszam, dla porównania, kapeć mi spadł, żebyście też my mo-, wy mogły zobaczyć, jaka jest różnica między tymi rozmiarami. Ona jest dosyć droga, bo kosztuje dwieście złotych, jest bardzo ładnie wykonana, no, trzeba przyznać. Podobają mi się też te ramiona tutaj takie bufiaste. Myślę, że można tu jeszcze, o, powiedzmy, zrobić tak, żeby, ja nie wiecie, nie lubię być taka tutaj zabudowana pod szyją. Wydaje mi się, że może potencjalnie ją zostawię. Ja też później widzę na tym nagraniu, jak, jak wyglądam. Pomierzę ją też może właśnie do innych dołów, żeby zobaczyć, jak ja ją... To jest taka rzecz, która raczej... No nie ubieramy nic na górę, dlatego że wtedy cały urok traci, ale wygląda naprawdę, wydaje mi się, ładnie. Jeśli chodzi o skład, to nie jest jakiś powalający, bo to jest, z tego co patrzyłam, poliamid, czy tam poliester, wiskoza. I teraz mam na sobie M-kę. Nie widziałam się w lustrze, więc ciężko mi jest powiedzieć. Wydaje mi się, że jest, to jest dosyć w ogóle szeroki krój. I tak jak ją zakładałam, to ja nie mam teraz tutaj nic poza bielizną pod spodem, ale myślę, że nawet jakbym miała jakiś top albo jakąś bluzkę taką, wiecie, pod spodem, to można to spokojnie nosić rozpięte też, tak mi się wydaje, bo też mogłoby ładnie wyglądać, jako taka bardziej narzutka na ramiona. Natomiast chyba S K była lepsza. Tutaj wygląda to tak samo, tu chyba, to, tam mi się jakoś wyżej to zaczynało, tu jest jakieś takie masywne, ale tak, zastanowię się, zobaczę, jak w tym wyglądam, poprzeglądam się w lustrze i podejmę później decyzję, ale potencjalnie może nawet zostanie. Kolejną rzeczą jest t-shirt, który na stronie opisany jest jako t-shirt oversize i on naprawdę jest bardzo duży, dlatego że ja mam w tej chwili na sobie M-kę.
Tutaj trochę go dałam, wiecie, w spodnie wrzuciłam materiał z przodu, ale zaraz Wam go wyciągnę i pokażę, że naprawdę ta koszulka jest spora. Myślę, że gdybym zamówiła większy rozmiar, bo ja bardzo lubię w takich t-shirtach też spać, to spokojnie by mi tutaj zasłaniała też trochę nogi i pupę i mogłabym sobie w niej nawet pomykać tak o. To, co mi się w niej podoba, to to, że jest zrobiona z porządnej bawełny, takiej dosyć grubej. Ma taki ciemnoszary kolor. Tutaj z przodu mamy jakiś jeden detal. Natomiast to, co mi się najbardziej w niej podoba, to jest tył. Ja lubię, jak coś jest na plecach, wiecie, jak tam jest jakiś nadruk, napis, jak to nie jest taka gładka, duża powierzchnia. I bardzo mi się podoba napis, który tam jest. Ale tak jak Wam mówiłam, no koszulka jest dosyć duża, bo teraz ją wyciągam i ona nawet w tej chwili mi, no, zasłania pośladki. Nie musiałaby być jakaś dużo większa, więc spokojnie myślę do leginsów, do shortów, nawet latem. Zastanowię się, czy jej nie zostawić, bo podoba mi się bardzo ten napis z tyłu. Gatunek tego materiału też jest w porządku. Ona kosztuje chyba osiemdziesiąt złotych, więc to nie jest jakoś super strasznie dużo, wydaje mi się, jak w dzisiejszych czasach. I na t-shirty, patrząc, porównując do tych t-shirtów chociażby z Zary, więc zastanowię się. No podoba mi się bardzo ten tył. Mam jakąś ochotę właśnie też na takie luźne, widziałyście bluzę, rzeczy, nawet żeby za chwilę ubrać właśnie leginsy, coś na górę i pójść z Leonem na spacer. Jak będzie cieplej, to po prostu tak pomykać, więc to ponownie potencjalnie zostanie. Rzeczą jest lniana koszula, ona jest wykonana w stu procentach z lnu. Mam dokładnie ten sam fason, tylko w innym kolorze, w takim intensywnie niebieskim. Zresztą mogę ją tutaj z szafy wyciągnąć, o ile dostanę. O, to jest dokładnie ta sama koszula, którą Wam ostatnio też pokazywałam. Również jest to M K. Tutaj miałam, mam M K i ta, którą mam na sobie, to też jest M K, ale jak widzicie, mamy taki jasny kolor, bo to nie jest taka śnieżno-biała biel i nieregularne, takie szare paski. Ona jest oczywiście teraz wymięta. Myślę, że bo zamawiałam te rzeczy zanim kupiłam tą koszulę niebieską stacjonarnie. Kupiłam M K, później szukałam, czy w innych sklepach będzie S K, ale akurat w tym miejscu, w którym byłam, nigdzie nie było S-ki. Pewnie gdyby była, to kupiłabym S-kę. Tutaj nie miałam jeszcze tej wiedzy zamawiając tą i ona, uważam, że czymś się podoba to, że ona jest taka luźna. Ona przede wszystkim jest w ogóle długa. To też jest e, fajne, ale no, no nie jest to koszula dopasowana. Zobaczcie, ona jest naprawdę dosyć obszerna. Tutaj ja mam pachę w tym miejscu, talię tutaj, więc tutaj tego miejsca jest dosyć dużo, mm, ale myślę, że będzie idealnie nadawała na takie upalne letnie dni, na kostium kąpielowy, do shortów, do jakiejś spódnicy, czy właśnie wyłożona do jakichś, nie wiem, spodni czy spódnicy z wysokim stanem. No, mamy bardzo dobry skład, ona kosztuje chyba sto czterdzieści złotych, o ile dobrze pamiętam. I z tego modelu jest jeszcze kilka różnych kolorów, nie tylko ta i ta moja niebieska, jest tam jeszcze ich więcej. Czy ją zostawię? Nie wiem, bo bardzo mi się podoba ta niebieska i chyba nie potrzebuję na tę chwilę ich aż tyle, ale daję Wam znać, że uważam, że to jest naprawdę fajna koszula, w sensie ten model, i że macie wybór. Ta też nawet ładnie wygląda, nawet patrzyłam z tymi szarymi spodniami, całkiem ładnie się to prezentuje, ale zobaczymy, jakie będą jej dalsze losy, nasze wspólne dalsze, dalsze losy. Bluzka bardzo mi się podoba pod względem kroju samego, zaraz zobaczycie, jak ładnie odsłonięte są plecy i wzoru tego materiału, natomiast sam materiał niestety jest wykonany w stu procentach z poliestru. Spróbowałabym też rozmiar mniejszy. Ja mam na sobie w tej chwili M-kę i wydaje mi się, że ona tutaj w biuście jest na mnie stanowczo za duża i tak niekorzystnie mój biust w niej wygląda. Natomiast tutaj na dole jest ok i ma bardzo ładnie odsłonięte tutaj mamy plecy w niej. Mam jeszcze ją w drugim wzorze, bo zamówiłam taki komplet, który za chwilę zobaczycie. I tam też będzie M-ka, więc rozmiarowo niestety nie porównamy jej sobie. Zamówię S-kę na próbę, zobaczę, czy wtedy tutaj nie będzie trochę za wąska. Podoba mi się jakby jej koncepcja, nawet wybaczę jej już trudno ten poliestrowy skład, ale no tutaj ten biust nie wydaje mi się, żeby wyglądał jakoś atrakcyjnie, więc tył bardzo ładny, w ogóle podoba mi się, ale zamówię sobie mniejszą, a teraz będzie szaleństwo, jeśli chodzi o wzory. No dobrze, i tak jak mówiłam, mamy zestaw, czyli dokładnie ta sama bluzka, która była przed chwilą, w sensie ten sam fason, to również jest M K. Jak się przebierałam, to sprawdziłam i niestety te ramionczka nie mają regulacji, więc tutaj się pomyliłam. No i do tego mamy shorty. No i teraz tak, nie wiem, ja mam jakiś bardzo duży problem ostatnio z takim trafieniem w odpowiedni rozmiar. Albo zamawiam coś, co jest na mnie stanowczo za małe, albo coś, co jest stanowczo za duże, tak jak w przypadku tych spodni. I one są na mnie naprawdę, to jest L-ka, ale ja nie wiedziałam kompletnie, jaki rozmiar tutaj zamówić. I też bałam się trochę tego, że ponieważ to ponownie jest poliester, to czasami te poliestrowe rzeczy, jak nie mają w ogóle żadnej gumy, elastanu, niczego w sobie w składzie, to są bardzo sztywne i takie, że ciężko jest później je ubrać. Natomiast no... Te spodnie, modelka wygląda w tym zestawie bardzo ładnie, no ale popatrzcie, one mogłyby być spokojnie o tyle tutaj mniejsze. No są po prostu, nie wiem, czy to widać przez to, że tu mamy tyle tego wzoru. Ja się w nich trochę czuję w tej chwili tak, jakbym wzięła od swojego, jak je puszczę zresztą, tak? Jakbym wzięła, nie wiem, męskie kąpielówki i ubrała na siebie, bo nie miałam nic akurat pod ręką. Szorty z tyłu tutaj mają gumę, więc też się trochę dostosują i rozciągną. No natomiast, no, nie wiem, czy to widać, <laughs> mam nadzieję, że tak. Są po prostu na mnie stanowczo za duże. Wydaje mi się, że może jakbym była na jakichś wakacjach, to może bym i w takim tutaj zestawie. Bardzo mi się podoba modelka, w sensie jak to wygląda na modelce.
Dla mnie to jest chyba trochę już, może przez te rozmiary, too much, nie czuję się w tym jakoś super komfortowo. Może te shorty i jakaś jednokolorowa góra, albo ta bluzka i gładkie shorty. Idea mi się podoba, no nie trafiłam totalnie z rozmiarami, ale chyba nie będę tego kompletu wymieniać na mniejszy, tylko sobie go odpuszczę. Wam pokazać ten top. Ja wiem, że normalnie tu aż w takim negliżu się raczej nie pokazuje, ale w tym roku bardzo mi się podoba, jak dziewczyny noszą spodnie z wysokim stanem lub spódnice z wysokim stanem i właśnie jakieś takie topy. Tu mamy top sportowy. Nie planowałam Wam go pokazywać, ale stwierdziłam, że jest bardzo ładny i trochę może szkoda tutaj go nie pokazać, bo naprawdę mi się bardzo podoba. Zaraz zobaczycie, jaki ma ładny detal na plecach. I do tego mam spódnicę. Zaczniemy może od tego stanika. On jest na dziale sportowym. Sprawdziłam przed chwileczką, jest też wersja beżowa. Ja sobie go wymienię, czy też po prostu zamówię jeszcze S, żeby porównać, bo wydaje mi się, że ta M jest tutaj na mnie troszeczkę za luźna. Nie wiem, co tym razem się wydarzyło, że jakoś nie trafiłam z tymi rozmiarami. Brałam większe raczej niż normalnie noszę, bo ostatnio brałam takie, jak myślałam, że powinnam mieć i rzeczy były trochę na mnie za małe, więc tym razem, nie wiem, coś tutaj, te rozmiary ostatnio mam wrażenie, że szaleństwo jakieś jest, ciężko jest trafić. Natomiast stanik, taki top sportowy, on nie da Wam jakiegoś super dużego wsparcia, bo jest dosyć miękki, nie ma tutaj żadnego usztywnienia. Bardzo ładnie wygląda tył, już Wam pokazuję, ponieważ on jest tutaj tak powycinany. Tutaj ta część, która idzie przez środek pleców, ona ma regulację i tutaj możecie sobie trochę ją dostosować do siebie. Materiał jest bardzo miły, miękki, w dotyku przyjemny, bardzo łatwo się to ubierało. W sensie czasami, wiecie, są takie topy, staniki sportowe, które tak się przyciska przez siebie i są takie niekomfortowe. Ten jest naprawdę fajny, ale on nie da Wam jakiegoś super dużego wsparcia, ale jednak jest trochę odsłonięta. Mamy dobry skład, bo to jest połączenie bawełny i lnu. Nie pamiętam w jakiej proporcji, chyba pięćdziesiąt pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czterdzieści? Nie jestem pewna. W większości jest to bawełna i mamy tutaj też trochę tego lnu. Jest ładnie zrobiona. To, co mnie delikatnie zmyliło, to sposób jej ubierania. Bo ja myślałam, tak patrząc na modelkę, że ona się po prostu tutaj, wiecie, ją zawijamy jak takie pareo. Natomiast nie, ona z tyłu tutaj ma, może tak, tutaj mamy zamek, który sobie zapinamy, jak, nie wiem, chusty. Ona tutaj w tym miejscu, tutaj te materiały są zszyte. Modelka ma na sobie do tego taką bluzkę, która też odsłania trochę brzuch, wiązaną na plecach, znaczy na karku. Bardzo ładna, bardzo ładnie jakby wygląda ta modelka moim zdaniem w tym zestawie. Nie wiem, jeszcze się nie przyglądałam sobie w lustrze, jak w tym wyglądam, czy będę chodziła w takiej spódnicy. Idea mi się podoba właśnie do takiego jeszcze góry trochę tutaj odsłoniętej, ale nie wiem, czy Na moje potrzeby, czy ja będę miała gdzie w tym i czy w ogóle ładnie w tym wyglądam, nie wiem, bo jeszcze tak jak mówię, nie patrzyłam, nie przeglądałam się w lustrze. Dobrze, sukienki jednak mam dwie, myślałam, że są trzy, natomiast pierwsza z nich ma bardzo nieoczywisty jak dla mnie kolor, dlatego że to jest taki zielony, trochę pistacjowy, taki jakby rozbielona zieleń. U mnie w szafie zielonego nie jest jakoś super dużo, mam chyba jedną sukienkę i jedną bluzę, ale one są w takich intensywnych raczej kolorach, a nie w takim właśnie pastelowo rozmytym. Nie czuję się w niej jakoś najlepiej, nie ukrywam. Po pierwsze oczywiście mam złą bieliznę do niej, ale y, tutaj jeszcze jakaś nitka wielka. Natomiast ja bym jej raczej bez stanika nie mogła nosić, dlatego że tutaj w teorii ona ma takie wyprofilowane, jak widzicie, miseczki. Natomiast to ja nie mam takiego biustu, żeby on tu idealnie się tak wkomponował, że tak powiem, więc no musiałabym mieć po prostu inną bieliznę. Brakuje mi tu bardzo, nie wiem dlaczego, kieszeni. Mam cały czas wrażenie, że ten materiał, ta sukienka w ogóle ma podszewkę. Jest zrobiona w stu procentach z bawełny, zarówno sama jakby warstwa wierzchnia, jak i ta podszewka. I może dlatego wydaje mi się, że tu jest więcej materiału w tym miejscu, że mam tu kieszeń. Już któryś raz się łapię na tym, że rękę chcę tutaj schować. Sukienka z tyłu, ona w ogóle nie jest rozpinana, tu mi coś odstaje. Z tyłu mamy tutaj taką też gumę, więc ona też się do, do nas troszeczkę dostosuje, w sensie do waszych gabarytów. Zakładamy ją przez głowę, bo tu nigdzie żadnego zamka nie znalazłam, przynajmniej ja, ale chyba nic nie ma. Ona jeszcze jest w drugim kolorze, takim beżowym. No nie wiem, nie wydaje mi się, żeby miała ze mną zostać. Tutaj niby to ładne jest, te takie ażurowe wstawki, ale nie mogę się Wam tu pokazać cała. No ona mi sięga prawie, że tak przed kostki. Ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć. Ostatnia sukienka, zresztą tak jak mówiłam, ostatnia rzecz, która też ponownie wykonana jest w stu procentach z lnu. To totalny przypadek, jakby nie szukałam lnianych rzeczy. Ona jest bardzo, bardzo prosta. W sensie wiem, że może wyglądać bardzo niepozornie. Mam ją w takim jasnym, piaskowym, jak widzicie, kolorze. Ona też na stronie jest dostępna czarna, z tego co pamiętam, albo jakaś taka po prostu ciemna. Natomiast tu wydaje mi się, że znowu mogłabym spokojnie mieć rozmiar mniejszy. Plusem tej sukienki na pewno jest to, ona jest tak jakby kopertowo zakładana, więc tutaj trochę możecie sobie ją dostosować dzięki temu. Tutaj przekładamy ten paseczek i się nim po prostu, wiecie, do swoich gabarytów dostosowujemy, jak mocno chcemy się tutaj ściągnąć w talii. Natomiast wydaje mi się, że troszeczkę ona tutaj te, te rękawki ma jakieś za duże i też mogłabym tu mieć trochę mniej materiału, więc spróbuję z eską. Podoba mi się jej prostota, to, że jest taka trochę dziewczęca, no jest wymięta oczywiście. Wiem, że może wyglądać bardzo tak jak sierotka, ale myślę, że można ją naprawdę do jakichś fajnych sandałów, koszyka mm, wystylizować do okularów na taką właśnie letnią sukienkę, która ma bardzo dobry skład. Ona też nie była droga z tego co pamiętam, więc wydaje mi się, że dałabym jej szansę, tylko właśnie może spróbuję czarną albo spróbuję rozmiar mniejszy, zobaczę.
Natomiast nie, jakby nie skreślam jej jeszcze. Jeśli chodzi o podsumowanie tego całego zamówienia, to nie uważam, żeby było jakieś tragiczne, chociaż praktycznie wszystko będę musiała odesłać. Natomiast kilka rzeczy, tak jak Wam mówiłam w trakcie, będę wymieniać na mniejsze i próbować z nimi jeszcze raz. Zdarzają mi się takie zamówienia, których Wam nie nagrywam, które po prostu są fatalne i nawet niektórych rzeczy nie wyciągam z tych toreb albo ich po prostu nie mierzę, bo stwierdzam, że mi się kompletnie nie podobają. Natomiast tutaj zmierzyłam wszystko i nawet nie jest tak moim zdaniem najgorzej. W sensie, no nie trafiłam, tak jak mówiłam, z rozmiarami, ale to jest mój błąd i moja wina. Ale tak, będę próbować jeszcze raz. Także linki, tak jak mówiłam, macie w opisie na dole. Ciekawa jestem, czy coś Wam wpadło w oko, czy też nie. I mam nadzieję, że miło spędziłyście, jak zawsze. W sensie mam zawsze taką nadzieję samą, że miło spędziłyście ze mną te kilkanaście, kilkadziesiąt pewnie minut i że widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, buziaki. A, i możecie mi dać znać, czy jest jakiś sklep, który chciałybyście następny zobaczyć. Bardzo mocno myślę nad Zarą. Ja nie zamawiam praktycznie tam nic online, ale może zrobię wyjątek i coś byśmy pomierzyły z Zary. Zobaczymy. Dajcie znać, ja czekam na Wasze jakieś sugestie, a teraz się z Wami już żegnam i uciekam na spacer z Leonem. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!